Można powiedzieć, że jest to nasza ziemia. No, z Piotrkiem wygrywam tu trzeci raz z rzędu. Jeszcze kilka lat temu, chyba 8, wygrałem tutaj, jak Piotrek Skiba dopiero zaczynał cykl turniejów w Przysusze. No co mam powiedzieć, no czujemy się tutaj świetnie, wygrywamy po raz trzeci z rzędu, jest to dla nas szczególne, szczególne miejsce. No jesteśmy szczęśliwi. Dla laików to może jest coś niezrozumiałego, prawda?
Zwycięzcy, szanowni państwo. Podobno pięknie tańczy, ma układ.
A ja wiem z doświadczenia, że takie sety bywają bardzo złudne, bo przy wyniku jak jest 17-10, to często przeciwnik, jak i my mamy taki wynik, jak przegrywamy, odpuszczamy, zagrywamy, gramy troszkę inaczej, oddajemy wręcz łatwe punkty przeciwnikowi i od drugiego seta zaczynamy z powrotem swoją grę.
Do tego, dlatego gramy, cieszy się i tańczy do swojej ulubionej piosenki.
No i tak było w tym wypadku, wiedzieliśmy, że w drugim secie będzie całkiem inna gra, dlatego skoncentrowani podeszliśmy i udało się wygrać 2-0. Jest to wyjątkowe miejsce, bo właśnie za każdym razem jak graliśmy w finale, takie trybuny były pełne, nie było już miejsc, więc granie przy tak licznej publiczności to jest to, po co to robimy, prawda? Niesamowite emocje, co więcej powiedzieć. Mam nadzieję, że za rok znowu tutaj wygramy.
Dla dzieciaków, tam gdzie była siatka.